Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andes i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 4 Nowe Pokolenie. I widzę, że tutaj pada, jak u mnie. W sumie, słuchajcie, mamy taką pogodę jesienną teraz za oknem. Ale nie ukrywam, że ja lubię taką pogodę. Mnie to cieszy i jest fajnie i właśnie zaraz sobie kawkę zrobię. Natomiast oni sobie jeszcze śpią, a ja dziękuję wszystkim moim wspierającym, którzy się tutaj właśnie wyświetlacie. Dziękuję, że jesteście, że wspieracie. Przeogromne, przeogromne podziękowania i buziaczki dla was. Wiatrak się kręci w tym deszczu, że on też się tutaj nie zepsuje, ale kałuża jest pod, no to już trzeba uważać. Dobra, która jest nie, to trzeba trochę to przyspieszyć, zanim oni wstaną, to przecież będzie rok. <laughs> Minie. Weź tutaj, pokaż. Nie, no oni sobie wszyscy śpią, dobrze. To niech oni się wyśpią, czekajcie, będziemy mieć co? Mamy czwartek. Czyli praca, szkoła, oczywiście wszystko na bieżąco. A o, właśnie, słuchajcie, jeżeli wam się podoba odcinek, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Dobra. Poczekaj, o, już jest czwarta. Rumba odjechała. No dzień dobry. Naomi, czekaj. Ale czy o piątej żeś wstała? Dobra, to zacznij od prysznica. Prysznic z rana cię orzeźwi. Czekaj, weź... Gorący weź sobie, bo na dworze jest pewnie... No chłodno jest. A czy my mamy termostat włączony? Mamy. Dobrze. Skoro mamy, to jest wszystko dobrze. <clears throat> Mhm. Ona jako pierwsza wstała w ogóle. Hit. To jak już skończysz sobie brać prysznic, proszę cię, weź, skorzystaj sobie jeszcze. Czy ty masz jakąś prackę dzisiaj? No masz, na 12 będziesz szła. O, ej, ona spełniła wymagania. O, będziesz miała kolejny poziom kariery. O, wow, autorka bestsellerów. No, to byłoby mega czad. Hope, a ty dlaczego wstałaś? Czekaj, ale gdzie do szafy? Ona wiecznie z tą szafą kręcą. Poczekaj. Weź prysznic, skorzystaj. I ty też wstałeś? No nie mam słów, dobrze. Skorzystaj i weź prysznic sobie gorący. Jeszcze Aria śpi. <clears throat> Aria śpi i niech sobie spokojnie drzemie. Przecież nikt jej nie będzie z łóżka ściągał. Gdzie ty polazłaś? Aha, ty gdzieś stoisz w ogóle. Dobra, to wiesz co? Wyrzuć zepsute jedzenie, bo znowu coś się zepsuło w tej lodówce. Ona się wiecznie, ja nie wiem, flirciarska? Po tym prysznicu chyba gorącym, moja droga. O Boże, jaką kałużę zostawiłaś! Naomi! O, i Aria wstała, świetnie, wszyscy powstawali. Nie, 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 żadnych ogłoszeń nie ma w naszym domu. Idź sobie skorzystaj po pierwsze.
Aha. Idziesz robić lekcję? Aha, dodatkowe zaliczenie, patrzcie ją. Dobra, to Aria, chodź i skorzystasz sobie tutaj, bo u ciebie... Jezu, nie! Weźmiesz szybki prysznic. O! Będziesz gotowa już do szkoły. A ty wyrzuciłaś to jedzenie? No wyrzuciła chyba. No to... Nie gotuj, poczekaj, nie, nie, nie. Weź... Ty. Weź resztki, gdzieś polazła już, no. Idź. On stoi na górze jak kołek. To też podejdź już tutaj sobie. Aria, ty też tutaj podejdź, chodź. Zjecie wszyscy wspólne, piękne śniadanie, tak? Jak to rodzina ptaków ma w zwyczaju prawie zawsze. Dobrze, weź resztki sobie, chodź szybciutko.
Lefinosh Japebi.
Dobra. No i Aria, weź sobie też resztki. Ta tu siedzi, ja nie wierzę w nią. Hope, od kiedy ty jesteś taka pilna, ja się zapytam grzecznie. Proszę wziąć resztki. Raz, dwa, trzy. A tą książkę możesz sobie wpakować. No nie mogę jej nawet przestawić, no dramat jest. Gdzie ty idziesz? Co ty robisz? O, czułości małżeńskie, no dobrze.
Roy.
Denis, ale ty miałeś jeść, z tego co ja pamiętam, wiesz? A ty... A wyczyść ten blat, wiesz? Skoro już siedzisz i już będziesz gadać od rana.
Rolshpa.
Dobra, a czemu? Co? Nie, dlaczego ty z tym idziesz? Czemu tam? Przecież jest w domu zmywarka. Aria! O, następny mądry.
Shorg.
Naprawdę. <clears throat> Dobra, ja widzę, że w ogóle oni są w zasadzie wszyscy w świetnym nastroju. To weź sobie podejść tu, bo za chwilę będziesz szła do szkoły i tak. O, Hope bardzo ładnie, do zmywareczki. <clears throat> Jezus, coś mi zatyka jeszcze przez tą jesień chyba. A ty miałaś to wypolerować do perfekcji, z tego co pamiętam. Proszę Ty.
Barleen. Rubara.
Raz, dwa, nie gadaj mi tu głupot.
Ruhana. Zimze. Bolain.
No o Jezus, dobra, Aria. Hope, chodź tutaj. Idź do szkoły. Ty też do szkoły, a ty w końcu poleruj ten blat. Godzinę będziemy czekać. Umyłeś te talerze? Czy zostawiłeś gdzieś na jakimś znowu kominku, regale, czy gdziekolwiek? I potem będzie syf i będzie śmierdzieć. Nic tu nie ma nigdzie? No chyba nie ma. Dobra. <clears throat> To możesz się zająć w sumie. Aha, tu u nas nic nie ma. Jezu, to wszystko jest jakieś takie... O! Możemy ewaluować, o wow.
Możemy sprzedać wszystkie truskawki, chodź. Skoro się da, to nie zajmijmy się w ogóle trochę ogrodem, myślę, wiecie? Dobrze, a ty może zdobywaj przyjaciół i ty, Aria, też byś zdobywała przyjaciół, wiesz? Tu nie możemy nic, tu nie możemy nic, bo to chyba nie te A czemu? Czemu my tu mamy roślinę, która w ogóle <clears throat> rośnie nam na chodniku? What? Jak to się w ogóle wydarzyło? W ogóle co to jest? Kwiat begonii, aha. Pnącze winogrona. No sprzedawaj, sprzedawaj. Ale przestań, przecież nic. Jak ty to zrobiłeś?
Trupsa?
A tu mamy co? Też winogron. No to niestety nie możemy nic z tym zrobić, bo winogron... Jesień, czyli za chwilkę, znaczy za chwilkę mamy wiosnę. Dobra. Sprzedaj miód. Roztocza. Zbierz rój. Buduj więź z pszczołami może, co? Ale one są rozdrażnione, zobaczcie. A ty co? Gdzie ty jesteś? Co ty robisz? A oglądasz? Masz chill przed TV? A wiesz co, jakbyś trochę popisała? Czy ty już skończyłaś te wszystkie? Nie, no skończyłaś wszystkie. Czekaj, a pokaż mi. Pisanie książek niezaczęte. Słuchajcie, to jest dramat. Przecież ona wiecznie coś pisze. Idź tą fantazję napisz. Zostaw Denisa. On tu... Budujesz więzi jakieś? Zrobiłeś to roztocza, czy nie? No. Dobra, zakłócaj. Zbierz rój. Co to znaczy zbierz rój?
Kubu Koyaba.
A, że masz już z nimi taką więź super. Oh my god, że możesz... Na ręce mogą ci triki robić, ty! A pszczeli wosk? Wywiad dla klasy. Aria jest dziś klasową gwiazdą i udzieli wywiadu dla całej klasy. Czuje poddenerwowanie i pewne podniecenie do momentu, aż ktoś zadaje pytanie. Dlaczego ty zawsze dostajesz tylko szóstki? Czy Aria powinna spróbować rzucić w odpowiedzi coś błyskotliwego, czy zachować się naturalnie tak jak zalecał nauczyciel? Błyskotliwie. Zebrałeś ten miód? Ten wosk? To wszystko? To buduj więź. Aria próbuje zażartować, mówiąc, że siódemka już nie dostanie, ale kiedy wszystkie dzieciaki milczą, a także postanawia zachować milczenie. Jedno pytanie załatwione zostało tylko 22. To będzie jej najdłuższa lekcja do tej pory. Czy nie zaśmiali się tej żarciku? No wiecie co? Zbudowałeś tę więź? Ła, Denis. No buduj, buduj. Na którą to masz do pracy? Czy masz dzisiaj wolne pewnie? Nie no, wolno. On oczywiście ma zawsze, zawsze ma wolne. O! Przyszły tantiemy, dobrze. Bo ty, moja droga, na 12 idzie. Myślę o członku rodziny. Ojej, podczas pisania książki. No, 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 no. A tu jest szafa.
Kuzip.
No to może... Wiecie co, ja ich tak odmłodziłem w ogóle, ale my też Naomi odmłodzimy chyba trochę, chociaż ja nie wiem, bo... Ja nie wiem, co zrobić. Czekajcie, pokaż mi tu się. Ile ty już masz do tej zmiany? 40. Wiecie, tak żeby ich trochę poodmładzać, <clears throat> tylko w tym momencie wiadomo, no. I Hope, bo Hope jest w jakim... No, to takie wiecie, no kurczaczki.
Yarb.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, w sensie, <clears throat> znaczy ja myślę, że trzeba Naomi odmłodzić. Ty stoisz przy tych pszczołach jak kołek dalej. Weź już odejdź od tych pszczół, raz, dwa. Dawaj, barabara w szafie. Praca skończona. Naprawdę w naszym domu jest tak czysto? Ciekawe.
Schwabi Farst. Oh.
Przed pracką jeszcze zdążycie, no.
Oh, yeah.
A to? To też jest ta begonia cała. No dobra, niech sobie będzie. No, za godzinę ma pracę. Tylko delikatnie z szafą. Zasłońmy się. Już wleźli, wleźli, no. Ale czemu ty masz teraz głód, jakbyś była Lordem Vaderem jakimś, ty? Z tej szafy. Babo. Spokój ty się. Czy ona zdąży do pracy? Jezu, iskry lecą!
Elza Nipsadu.
Super.
Yabahorn.
Dobra, co ty potrzebujesz, mój drogi? Trening. No, myślę, że to by ci się przydało. Nie, nie maluj. Naomi, proszę tu podejść sobie już. Chodź. No, chodź tu. Parasol. Nie mam parasolki chyba. A mamy parasolki. Weź, czy ty masz parasol? Moment. Czy ty masz w ogóle jakiś parasol? Nie masz. Weź parasol. I weź sobie arbuzika sobie weź, o. I pójdziesz, teraz go użyjesz ładnie na dworze. O, spotkała kogoś w szkole Hope. Dobrze. No, użyła, okej. Dobra, Denis, to w takim razie, skoro wszyscy poleźli, ty masz dzisiaj wolne, <clears throat> no to przyrządzisz jedzonko jakieś na obiadek. Jak wszyscy przyjdą, to będzie akurat super. Zapiekanka z tuńczykiem, o. <clears throat> Niech będzie. Dla czterech tylko? No to na jeden raz w sumie. No dobra. Niech będzie. Tacka gotowa? A co? Od razu produkty, wiecie, przygotowane. Ta książka tu będzie wiecznie teraz leżeć. No dramat.
Pokaż to tu. Mhm. No, widzisz, czyli jednak tobie się ogrodnictwo podoba. Bardzo dobrze. <clears throat> Ogród, pszczoły, więź naturą, super. Tak powinno być. Hope spotkała w szkole simkę o imieniu Łucja. Okej, o. Dobra, niech nawiązują znajomości, słuchajcie, bo one chodzą do tej szkoły, a nic nie wiedzą, nic nie znają. A powiedz mi, ile ty masz? <clears throat> Aha. 4000. A to stać nas chyba na ten eliksir, tak mi się wydaje, bo on kosztował dwójkę, jeżeli dobrze pamiętam, od Denisa. Ale odmłodzimy ją też, tylko wiecie, co jest najgorsze, że... Ty nie możesz, ciebie nie możemy odmłodzić, ale ja nie chcę ich odmładzać. W sensie, dlaczego nie możemy ich troszkę odmłodzić, tak połówkę tylko na przykład? Wiecie, o co chodzi? Jezus, znudzona szkołą, wiesz ty co? A co tu się dzieje z tobą teraz? Czemu koło ciebie latają jakieś pszczoły, osy, Herkulesy? Dołącz do gotowania, czekaj, poczekaj, czekaj. Ciekawe. Dałeś? Zrobiłeś? Super. Do lodówki. Mój drogi, zapraszam cię w nasze skromne podziemia. Skorzystaj i do ćwiczeń. Chodź. Okropny asystent. Okropny był asystent, który zatrudniał Naomi. Którego zatrudniała Naomi. Boże, dzisiaj, słuchajcie, jest rano. Może przepraszam, że ja tak czytam, ale to jest naprawdę wcześnie rano. Bo jest 9:00, ja już siedzę, nagrywam dla was. Twierdzi, że napisał znaczną część jej najnowszej książki. Ten asystent ledwo potrafi zamówić kawę, ale Naomi nie chce się nad tym rozwodzić. Czy Naomi powinna powiedzieć, jak było naprawdę, czy z grzeczności przyznać, że asystent trochę pomógł? Powiedz prawdę. <clears throat> Asystent, którego zatrudniła Naomi, był tak głupi, że nie potrafi sklecić jednego zdania. Teraz, gdy Naomi powiedziała o tym wszystkim, ten asystent zapewne nigdy więcej nie dostanie pracy. Ojej. Zrobiliśmy mu źle. Ej, może byś poszedł trochę na tą maszynerię tu na przykład? A nie tą bieżnię cały czas, co? Tak katujesz, czekaj. Spektakularny trening. Pokaż, co ten spektakularny może? Mhm. No to jestem ciekawy. Czy coś mu to da jakoś bardziej? Chyba nie. Jezu, one są... Ta jest bez zabawy. A Aria całkiem spoko. A czemu jesteś zawstydzona? A, bo ten wywiad ją tak... No, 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 no. No już wiem wszystko. Dobrze, dobrze. Marię się spotkałaś? Dobrze. I te pszczoły będą teraz koło ciebie cały czas latać?
Dobra, skończ ten trening. W ogóle wyłącz to. Czemu to jest w ogóle włączone, jak nikogo tu nie ma nigdy? Chodź, bo idziemy na górę zjeść. Podejdź tu, bo za chwilkę dziewczyny wrócą ze szkoły. No, już wróciły. Po pierwsze, musicie sobie wziąć parasole, bo wy nie macie parasoli. Ani jedna, ani druga. Gdzie wy jesteście niby?
Dag dag? Wag dag!
No chodź, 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 co?
River Bob no Chazir!
Weź taką.
Nebo.
Hope wróciła ze szkoły, jest jedną z najlepszych uczennic szkoły liceum Copperdale. O, no dobrze, dobrze, Milusiu. Aria bierzesz? Wzięłaś, okej. Bo ty chyba w końcu nie wzięłaś tej parasolki jednak, nie? No oczywiście, że nie. Traktuj mnie poważnie. Jestem już w takim wieku, że mogę chodzić gdzie chcę i robić co chcę. Czy możesz zacząć mnie traktować jak osobę dorosłą? Ona jest dzisiaj spięta i jest nie do zniesienia z tego, co ja widzę. Taką sobie weźmiesz parasolkę. I teraz tak, proszę bardzo. Resztki. Aria.
Oh, Kazoi?
Resztki. Denis. Resztki. Proszę bardzo. Samotność na przerwie. Ostatnio na przerwie nikt nie chciał się ze mną bawić. Skończyło się na samotnym włóczeniu się po szkole. Co mam zrobić, jeśli to się powtórzy? Baw się samodzielnie.
Gara Franji.
Aha, bo ta idzie przecież. No Hope mu się... No dobra. Bierz to jedzenie. Aria, proszę bardzo, resztki. Denis, proszę bardzo. Resztki.
Clone!
A ta się musi wyżywać tu po prostu. Nie wiem, Jezu, ona w ogóle zabawy nie ma. W ogóle, w ogóle. Czy możesz tą książkę... Nie możesz.
Oh,
O Jezu, znowu coś.
Oh.
Trudno.
Oh, new May.
Dobrze, jak zjecie, jest 16, to pograsz sobie na konsoli. Z Arią i z Denisem. Proszę, z Dawidem, z Denisem. Kto przylazł? Rangi, ty wiecznie łazisz tu. Aha, ale nie zdążyliście zjeść. Chciałem tylko powiedzieć tyle, że... Hop, czy ty się najadłaś? Tak. Ty też. Dobra, to ja wam te resztki schowam w takim razie do lodówki, no. Takie dziady jesteście. O.
Sabani.
Trochę pograjcie rodzinnie. Matka, a matka ma dzisiaj awans, czy nie ma?
Chazir?
Ma awansik, dobrze. Mamunia będzie zarabiała jeszcze lepiej teraz. Super. A ty jesteś na którym poziomie? Na 7. Okej.
Oh, Lorbispo. Oh.
Trochę się odprężycie. A co to? Coś z Denisem, coś mu się pokazało. W sensie jej. W stosunkach jakichś, tylko nie wiem gdzie. Kawalarz, dobry przyjaciele, towarzyski sim. Mają wobec siebie jakąś mocną uczucie. Uczuć mają mocny. Energię dobrą. Tak? No pograjcie troszkę. Jezus, ta wróciła z awansem. Panie a ktoś tu dzwoni. Kasia. Nie, no nie będziemy szli do Kaśki. Pokaż mi się do Naomi. Parasol otwieraj. Naomi awansowała teraz, będzie pracować jako autorka bestsellerów. Naomi będzie zarabiać dodatkowe 94 na godzinę, otrzymując w sumie 296. Otrzymuje również bonusy. Jakaś muza? Co za muza? No dobra. Poniedziałek. O Boże, serio? 3 dni w tygodniu będziesz pracować? Dwugwiazdkowa celebrytka? Co? Excuse me? Bomba emocji. Mhm. Agencja PR. No weźmy i to, i to. Niech ma. Ale ja nie wiedziałem, że mamy w domu gwiazdę taką, bo Denis też coś tam kombinował troszkę przez te swoje, no, portrety. A jaką to masz? Mhm. No to jest mistrzostwo w tym momencie. Dobrze, Naomi to... <clears throat> Trzeba to świętować, chodź. Weź sobie resztki, tylko się przebierz tego twojego pracowniczego stroju. Czy ty już ogarnęłaś się? Świetnie. Kończymy grę. Kończymy grę wszyscy. Żadne uczucie nie dorównuje temu, które pojawia się po przejściu ostatniego... Tak, lubisz gry wideo. Oczywiście, że lubisz. Proszę bardzo. Odrabiasz lekcję. A ty, aha. Odrabiaj lekcję, proszę bardzo, do kuchni. To jest twoje ulubione miejsce, z tego co ostatnio widzę. Oj, higiena ci... Ale to spokojnie. To wiesz co, ty możesz... Poczekaj. <clears throat> A weź tą logikę może troszkę. Co sobie byś tutaj popiłował? O.
Palachaba? Yipsy Yalao.
Naomi, ty się nadłaś tą resztką taką?
Ivana. Oh, Zilnoi.
Mhm. To ja już ten talerz wyrzucę. Niech ci będzie. Ty, moja droga, idź sobie skorzystaj i weź sobie prysznic.
Rano Sparta.
A wy się razem uczycie? I to jakaś muza chyba jeszcze gra. Jezu, w tym domu wiecznie wszystko gra. Tylko tyle chcę powiedzieć. Wiecznie wszystko gra. No.
Serpido.
Dobra. Naomi, co ty potrzebujesz teraz do awansu? A, maksymalny poziom literackich i piąty poziom logiki. No to ładna heca. Dobra, to jak skończysz, to pójdziesz do... Ten mechaniczny karnawał dokończysz pisać. O, przyjaźnicie się bardzo, super. No, siostry Sisters. Wyłącz to, przecież musicie skupić się na nauce.
Nuba.
Dramat. Kto to? Marcel! Nie. On z tym trądzikiem, bidula. A ty, twoja cera? Ej, trzeba ci zrobić cerę, bo ja zapomniałem o tych od kilku odcinków. Pisaliście o tym od kilku odcinków, żeby jej to zrobić. Ja oczywiście zapomniałem, nie? Czy to będzie to? Bo ona chyba sama w sobie nie ma tak... A może ma?
Halesha Weeby. Fues.
Sivara? Bordeaux.
Dobra, ale to musi skończyć najpierw lekcje swoje. Naomi, a ty co? Już napisałaś? No to... Ty, jak żeś napisała, to proszę bardzo. No, nie napisałaś. No to co ty? Ej, miałaś iść pisać. Szybciutko. O, Aria skończyła, dobra. Aruśka, to jak ty skończyłaś? Która? 19? No, o Jezus.
Yamiz.
Denis, co tu się... Weź to ten, jak skończysz swoje szachy. Aria, ty pójdziesz do góry w takim razie. Skorzystasz, weźmiesz prysznic i może jeszcze chwilkę poczatujesz na forach, co? O, dla dzieci, idź. A ty?
Ah. Bim Caseso.
No kończ te swoje już, no. Zobaczymy, czy jej ta twarz się naprawi teraz z tym trądzikiem, po tym płynie, byłoby super. Pokaż. Ty miałaś przemyć, a nie pudrować.
Yeah. No. Ah. Ina.
Naomi, o, Naomi napisała książkę, czekaj, czekaj, czekaj. Naomi, chodź, szybko ją wydamy. Sprzedawcy. Cyk, proszę bardzo. No i jak skończysz... Jest, słuchajcie, dopiero 21, oni już do spania idą zaraz wszyscy. To jest mistrzostwo po prostu. Weź sobie prysznic, skorzystaj, no i możesz w sumie iść spać. Co tu się stało? Śpij. Zamień to. Czy on tą logikę już... Dobra, bo to będziesz do jutra to robił, mój drogi. Idź.
Czy twój trądzik ci zszedł w końcu, czy nie? Pokaż mi tu się. No nie.
Mm-hmm.
Zatuszuj trądzik. Ale to jej nic nie da, no. Nie, to czekajcie, to się jakoś... Bo wiem, że była taka opcja, też o tym pisaliście, że my musimy to ogarnąć właśnie z nią. A, okej, typu, że... A może na komputerze lekarstwo? Poczekajcie. Ale to jest... No to nie, no bo to jest najcięższe schorzenia. Poczekaj, poczekaj. Ja wiem, że ja kombinuję, wy pewnie już wszystko wiecie tam przed monitorem, a ja nie wiem. Nie pamiętam. No cóż, no dobra. Tu też się zepsuło! No ludu kochanego! Jezu, 20, oni już do spania idą. Czekaj, a nie możesz...
Plone.
Ona się w ogóle musi wyżyć, wiecie? Umyj zęby.
Roba.
Ale ja sobie włączyłam muzę, a Ruśka, ty jesteś niemożliwa. Sama sobie... Ta już pora spać. No hit. A ty? Czekaj. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty jesteś? Denis! Czekaj, zanim pójdziesz, poczekaj. Poczekaj. Weź prysznic i skorzystaj sobie i dopiero pójdziesz do spanka. Dobra, chodź w takim razie
Jabby Jones.
do spania. Ty też, moja droga, już.
Barf.
Wystarczy. Wyłączaj kompa. Jesteś ogarnięta, zadbana i możesz iść spać. I dziecko się wyśpi i będziesz wyspanym simem. A my, moi drodzy, kończymy sobie odcinek. Także lowki, kiski, besoski, buziakuję was bardzo mocno i serdecznie. I słyszymy się już niedługo w kolejnym. Chyba już wiem, że nie mogę tak wcześnie nagrywać rano, bo jak słyszycie, po prostu jest dramat. Trzymajcie się do następnego. Cześć, pa, pa. Czy ty się ogarnąłeś, idziesz spać? No. Pa!